Cześć, witam Was wszystkich w moich czytaniach na luty dla znaków zodiaków. Jak widzicie, talia już leży, jest gotowa. Pokazywałem ją w ostatnim filmie. To się nazywa Murder of Crows. Wyjątkowa talia, może specyficzna, może się wydawać specyficznie mroczna albo taka trochę intensywna. Dla mnie jest idealna. Uważam, że świetnie będzie pasowała na ten okres, który też właśnie jest taki wyjątkowy. Was nowy rozkład, to znaczy przygotowałem, wziąłem go z książeczki, pomyślałem, że to będzie dobre wprowadzenie właśnie i użycie tej talii zgodnie z tutaj z tą propozycją. Ciekawy, ponieważ głównym tematem tej talii są wrony, to pomyślałem, że przygotuję też, powiem Wam coś o symbolice. Tak, symbolice wrony i kruka. Są takie podstawowe informacje, tylko żeby uzyskać pewien kontekst. Symbolika wrony w kulturach europejskich nierozerwalnie łączy się ze śmiercią i wojną, a także z chorobą. Wrony ciągnęły za maszerującym wojskiem, żywiły się ciałami poległych. Przez co uzyskały mityczny status swoistego pośrednika między życiem i śmiercią. Kruk i wrona łączone były ze słońcem i proroctwami. W Grecji były atrybutami Apollina i Ateny, zaś biały kruk szczególnie związany był z Heliosem. Według legendy dwa kruki wskazać miały Aleksandrowi Wielkiemu drogę do wyroczni Amona w oazy Siwa na pustyni libijskiej. W kulturze grecko-rzymskiej mądrość kruka ceniono przynajmniej od czasów powstania bajek Ezopa. Myślę, że warto o tym pamiętać właśnie w tym kontekście takich chrześcijańskich stereotypów na temat kruków, jako takich tych, którzy przynoszą złą nowinę, bo nie zawsze tak było. No i pamiętajmy, że wrony, krukowate w ogóle, są bardzo, bardzo mądrymi ptakami. O, właśnie. Umiarkowanie <clears throat> łączącymi nas z taką wiedzą mniej oczywistą, bardziej mistyczną, bardziej głęboką. Dobrze. W takim razie zapraszam Was do czytań dla Waszych znaków zodiaków.
Witam wszystkich na rozkładzie dla panien na luty 2021 roku. Zobaczymy, jak w kartach formułuje się ten okres dla wszystkich widzów mojego kanału, wszystkich, którzy się zdecydowali właśnie na ten wybór i na tą drogę tarotowych wskazówek. <laughs> Rozkład, jak powiedziałem, pochodzi właśnie z tej książki, dodanej do talii. Właśnie karty są śliskie, one mi tak się ślizgają na stole, że powinienem coś użyć pod spód, ale nie lubię, jeśli mam być szczery. Pierwsza karta, ona mówi o smutku, tak jest nazwana, a chodzi po prostu o wyzwanie, któremu musicie, panny, w tym okresie stawić czoła. Co jest dla was wyzwaniem? Wyzwaniem jest energia królowej monet. Czyli powiedziałbym, że wyzwaniem jest funkcjonowanie na poziomie komfortu, cieszenia się życiem, cieszenia się obfitością, jakkolwiek ona jest rozumiana i odczytywana. Tutaj oczywiście to jest żywioł ziemi, więc ta obfitość, ten komfort ma mieć charakter materialny. Choć oczywiście wszystkie energie jakby na siebie nawzajem oddziałowują i wpływają na siebie nawzajem. Na pewno Królowa Monet mówi o dobrobycie i takim poczuciu, że jest się we właściwym miejscu i takiemu zdolności, zaufaniu do siebie, że będzie się mogło wszystkie te atrybuty codzienności, które jakby stają się udziałem Królowej Monet, że ona będzie umiała z nich je wykorzystać. To jest dla was wyzwanie. Tak jakby ta energia obfitości gdzieś się zablokowała. Zobaczmy, co będzie na drugiej pozycji. Ta karta mówi o radości, tak? O tym potencjale w was, który pozwoli zmierzyć się z tą przeszkodą, z tym wyzwaniem. I to jest trójka kielichów, czyli emocjonalność bardzo naturalna, bardzo swobodna, bardzo ekspansywna, taka ekspresywna. Można mówić o tej karcie jak o pewnego rodzaju ekstrawertyzmie, wychodzeniu do ludzi, radości płynącej z kontaktu z ludźmi. To może być po prostu takie dobre czucie się z samym sobą, tak? Bo gdy dobrze czujemy się z samym sobą, dobrze czujemy się z innymi ludźmi.
Więc powiedziałbym, że jeśli nawet nie doświadczacie tego dostatku z Królowej Monet, to macie w sobie potencjał, aby czuć po prostu zwykłe zadowolenie z życia. Cieszyć się z interakcji, cieszyć się z takiego komfortu psychicznego, który polega jakby na tym, który płynie z tego, że właśnie emocje nie są takie ekspresywne. One tak płyną swobodnym strumieniem. To jest bardzo prosty przekaz, to jest bardzo prosty przekaz energetyczny w tej karcie. Tutaj nie ma gwałtowności i inni ludzie nie są tutaj źródłem jakiegoś rodzaju wyrzucania nas z naszej struktury, przekraczania granic waszej jakby waszej tej autonomiczności. Więc ja rozumiem, że pewien taki prosty optymizm może być jakby rozwiązaniem tej kwestii tego, że być może rzeczywistość materialna nie współpracuje z wami. Takie zaufanie w sobie, tak? Że dobra, rzeczywistość jest różna, tak to powiedzmy, że jest różna, a natomiast ja jestem sobą. W jakimkolwiek momencie i w jakiejkolwiek konfiguracji towarzyskiej bym się nie znalazł, bym się nie znalazła. Trzecia karta mówi o tym, co należy, o energii, którą trzeba zostawić za sobą. Ona jeszcze jest tutaj, ona jeszcze będzie w tym okresie, ale to jest coś, co warto odpuścić. I to jest siódemka mieczy, która jest w moim zdaniem w bezpośredniej opozycji do trójki kielichów. To znaczy siódemka mieczy mówi o takim podejściu do otoczenia, do społeczeństwa, do towarzystwa bardzo podejrzliwym, nastawionym raczej na to, aby coś z niego dostać, wziąć coś do siebie albo uratować coś, co jest swoje, co jest moje. Ona nie mówi o swobodnym przepływie wszelkich doznań emocjonalnych, tak? Ja daję, ja biorę. Ona mówi o tym, ktoś chce ode mnie wziąć coś, albo ja coś powinienem wziąć od innych. To jest, tutaj mamy taką spojrzenie na otoczenie, w którym się znajdujemy, z pozycji ego, z pozycji tożsamości, tego, kim ja jestem, co ja chcę, co mi się należy.
To też oczywiście wiąże się na pewno z tą trudnością doświadczenia królowej monet, tak? Czyli tej obfitości na poziomie ziemskim. Rzeczywiście tak jakbyście doświadczyli jakiegoś rodzaju braku tutaj, braku spełnienia może waszych oczekiwań, może aspiracji, może miało być lepiej, a nie jest. I pierwszą reakcją być może była chęć wydarcia czegoś dla siebie, taka bardziej desperacka. I ten rozkład sugeruje, że to nie będzie dobry kierunek, że zapewne nie będzie dobry, bo po prostu jakby naprowadzi was na dalsze konflikty. To na pewno nie jest jakby energia, która pomoże osiągnąć takie swobodne poczucie dobrobytu, bo po prostu dużo kosztuje. Kolejna karta jest przeciwieństwem tej i mówi o narodzinach, o jakiejś nowej energii, która wkracza do waszego życia. I to są buławy, i to jest dziewiątka buław. Czyli takie kreowanie swoich działań, taki wybór swoich działań, taki wybór swoich myśli, który ma nas wyprowadzić z tych kłopotów, w którym jesteśmy, z tego poczucia właśnie dyskomfortu, tak? Tutaj mi się to z tym łączy właśnie, że królowa monet w tej pozycji i dziewiątka buław mówią o tym dyskomforcie, o tym, że nie mam tego, co bym chciał mieć. Jeszcze jest tak daleko do celu, jeszcze jest tak trudno, mam tak wielu przeciwników. To jest energia, która wkracza w wasze życie. I ja rozumiem, że to mówi o tym, że może nie być łatwo. Może nie być łatwo i trzeba umieć jakby spojrzeć na to mimo wszystko z pewną dozą optymizmu. Przeciwstawić się tej takiej czarnej interpretacji, która mówi: wszyscy mnie atakują, było źle, więc będzie źle. Przeciwstawić się czymś odwrotnym, tak? Czymś odwrotnym. Czy można oczywiście taki optymizm wyłuskać wbrew samemu sobie? Zobaczymy, co pokażą kolejne karty. Ale rozumiem, że to, co wam grozi, to pewne czarnowictwo i takie zapadnięcie się w swoim własnym poczuciu braku, w poczuciu niesprawiedliwości bardzo dużej, jaka być może was spotkała, a być może wydaje wam się tylko, że was spotkała. To jest oczywiście bardzo subtelne i takie bardzo subiektywne po prostu, tak, jak to naprawdę wyglądało. To jest czytanie ogólne, więc energie też są bardzo ogólne. Ja też się je staram jak najogólniej interpretować po prostu.
Teraz weźmiemy kartę z pozycji piątej, która mówi o bogactwie, o zasobach, które mogą nam pomóc w tej sytuacji. Zobaczymy, jaki jest wasz, jakie macie atrybuty, jakie macie narzędzia, które myślę mają was przeprowadzić, tak, przez tą dziewiątkę buław. I to jest dziesiątka monet. Co jest ciekawe, ponieważ tutaj mamy królowę monet na pozycji wyzwania, a te dwie karty mówią o pewnego rodzaju obfitości, którą doświadczamy w życiu. Ten rodzaj obfitości jest bardziej indywidualny, ten ma charakter systemowy. Być może ta karta ma was skłonić, żebyście spojrzeli na swoje życie w trochę szerszym kontekście. Zobaczyli to, co posiadacie, nie w taki indywidualistyczny mocno sposób, też oparty o własne pragnienia i nadzieje, takie osobiste, ale bardziej taki wspólnotowy, bardziej społeczny. Zobaczyć, co ja na przykład mam, a czego nie mają inni na mojej pozycji. Czego dorobiłem się, dorobiłam w ramach całego swojego cyklu życiowego. Tak? Dziesiątka mówi o zamknięciu jakiegoś cyklu. Więc to jest moment na podsumowanie. To jest moment na spojrzenie tak naprawdę do tyłu i nie skupianie się na przyszłości, nie skupianie się na nadziejach, na planach, tylko na tym, czego się faktycznie doświadczyło, jaki faktycznie rodzaj bogactwa zdążyło się zdobyć. Ja rozumiem, że jest to bardzo istotne w kontekście tej dziewiątki buław, ponieważ to mają być wasze zasoby, które jakby nie pozwolą wam popaść w przesadę i nie pozwolą wam tak naprawdę okopać się tutaj na tej pozycji takiego szukania przeciwności losu, koncentrowania się na przeciwnościach losu. Ta karta mówi właśnie w tym kontekście, pewien dualizm zawsze istnieje i kiedy mamy poczucie niedostatku, zawsze też jest jakiś rodzaj dostatku. Natomiast to, co jest istotne, że raczej tego nie doceniamy. Marzenia, które mogą mieć nierealistyczny charakter. Tutaj są dużym źródłem niepokoju. Na pewno. W takim momencie. Słuchajcie, przedostatnia karta. Jakby lustrzane odbicie, tak? Nieszczęście, bieda, siły, które działają przeciwko waszemu sukcesowi. Zobaczmy, co ma was niszczyć, co ma was ciągnąć w dół.
Szesnastka wielkich arkan, wieża. Powiedziałbym, że wieża na tym tutaj, w tym ułożeniu i na tej konkretnej pozycji, ona przypomina Wam o tym, jak bardzo mieliście ogromne oczekiwania w stosunku do Was samych, do tego, kim macie być. Ta pozycja królowej tutaj nie jest przypadkowa. Ona mówi o Waszych aspiracjach, o tym, jak wiele chcieliście otrzymać od rzeczywistości, a doświadczyliście czegoś innego, dostaliście coś innego. Według tego rozkładu pewien komfort emocjonalny, pewna pozycja towarzyska może być tym zasobem, który otrzymaliście w zamian pozycji królowej monet. Wieża jako siła przeciwko Wam mówi o zmianach, które mogą się szykować, ale to jest bardzo proste wytłumaczenie, to jest taka bardzo prosta interpretacja i może coś takiego istnieć, aczkolwiek ja bym raczej zasugerował, że tutaj wieża pokazuje to, w jaki sposób przez twarde osądy, przez twarde poglądy na temat tego, co chcecie, przez takie kurczowe przywiązanie się do takiego życzeniowego, roszczeniowego też myślenia w stosunku do tego, co macie dostać, może wam w przyszłości zagrozić waszej stabilności i może tak naprawdę zniszczyć albo w jakiś sposób osłabić tą waszą pozycję, którą już macie, którą udało wam się uzyskać. Być może, tak jak mówię, w innych przestrzeniach, w innych sektorach niż wy tak naprawdę byliście nimi zainteresowani. Natomiast to też jest bogactwo i to też jest imperium. Innego rodzaju. Jeśli nie docenicie tego, jeśli za mocno uwierzycie w to, że chcecie być tą królową monet, chcecie tego komfortu materialnego za wszelką cenę, teraz, w tym momencie i już, to możecie nie uzyskać tego, tylko wpaść w tą dziurę dziewiątki buław i utracić to, co już macie. A nie macie mało. I o tym mówi dziesiątka monet. To, co macie, jest dużo większe, niż wam się wydaje. Tak jak mówię, charakter systemowy, relacje, wspólnota. Może to mówić o rodzinie, ale nie musi. Może mówić o przyjaciołach, o znajomych. Może mówić o tym całym potencjale społeczeństwa, bycia w społeczeństwie, który często nie doceniamy, bo społeczeństwo często jednak kojarzy się z jakimś rodzajem opresji, z jakimś rodzajem trudności, które na nas spływają, oczekiwań na przykład niewygodnych.
Rycerz mieczy. Rycerz mieczy na samym końcu tego czytania jako energia, która ma przynieść potrzebną transformację i potrzebne uzdrowienie. Rycerz mieczy jest kartą komunikacji na bardzo wysokim poziomie. Takiej komunikacji, która jakby opiera się o pełną świadomość tego, z jakiej pozycji się mówi, z jakiej pozycji komunikuje się swoje potrzeby, swoje oczekiwania i swoje plany. Ta karta mówi, może właśnie to jest to źródło, tym źródłem tego króla mieczy tutaj jest ta trójka kielichów, bo ta karta mówi o tym, że macie potrzebne umiejętności, aby funkcjonować na poziomie społecznym, na planie komunikacji z innymi ludźmi w taki sposób, aby móc być efektywnym, aby móc wpływać na tą rzeczywistość. Zobaczcie, nie jesteście wcale królową monet, jesteście królem mieczy. Macie tą precyzję wyrażania się, precyzję słowa. To jest niezwykle istotne. Dlaczego? Bo dobra, klarowna komunikacja w pierwszej kolejności może oczyścić te wszystkie karty, tak? Ona może zabrać te karty, które tutaj są ograniczające, tak? Są utrudniające, zostawiając to, co będzie jakby będzie dla waszą korzyść. Będzie dla was pracowało, tak? Jako ta ochrona, jako ta osłona przed tymi energiami, które są trudne i z którymi wcale nie będzie łatwo wam się niełatwo będzie wam z nimi pracować, procesować się, nie warto się na tym skupiać. Lepiej skupiać się tutaj na tej przestrzeni, może nawet mając gdzieś w perspektywie tak, tą pozycję królowej monet, tego wielkiego szczęścia, o którym marzycie. Właśnie dzięki komunikacji będziecie mogli sobie wyklarować tą sytuację, podzielić na przestrzenie, które chcecie, których nie chcecie, zastanowić się, jak to wszystko razem ułożyć we wspólną całość, która będzie działała dla Was. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego filmu, za to, że jesteście tutaj ze mną, że dajecie mi znać w komentarzach, zostawiacie kciuki w górę, subskrybujecie kanał. I tyle. Do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że przesłanie było dla Was inspirujące i faktycznie dało Wam jakąś odpowiedź na może pytania, które się pojawiły, albo jeszcze nie, albo dopiero się pojawią. Do usłyszenia.